Miejsce na pająki nam się kończy. Jakiś regał by trzeba było kupić. Gdzie my postawimy znowu regał teraz? Wiem, oddamy im sypialnię.
Tak, my pójdziemy pod schody.
Harry Potter nie narzekał. Siemanko kochani, witam was we wtorkowym odcinku. No dzisiaj to mam komunikat. No i to powiem wam szczerze, że grubo. Gruby komunikat jest i zastanawiam się, jak wam to powiedzieć, bo ja się przed tym broniłem bardzo długo. Ale po ostatnim filmie, którego była premiera, jak wiecie, na premierze jest czat tam po prawej stronie i tam sobie piszę z wami, nie? No i jeden z widzów poprosił mnie o to, żebym otworzył Patronite'a. Powiem wam szczerze, że ja się bardzo, bardzo bałem i nadal troszkę boję Patronite'a, bo nie chciałbym, żeby ktoś pomyślał, że ja ten kanał dla pieniędzy robię. Bo jak wiadomo, no, są na YouTubie kanały z grami i tak dalej, ludzie to robią tylko i wyłącznie dla pieniędzy, a ja nie, ja to robię z pasji i tak już zostanie. Ale w związku z tym, że prowadzenie takiego kanału jest naprawdę, naprawdę kosztowne, słuchajcie. To się tak tylko myśli, że ta osoba, o, pyknę sobie filmik, wstawię na YouTube, jest po sprawie. No nie, nie, to są koszta naprawdę i to naprawdę duże. Naprawdę duże koszta. Na przykład subskrypcja, nie wiem, oprogramowania to już jest kurczę 100 zł miesięcznie, to wiecie, to trzeba na czymś zrobić. Komputer, serwis komputera, wymienić dysk twardy na SSD, żeby montowanie szło. Kupić lampę, kupić kamerę, kupić kartę pamięci, to wszystko naprawdę kosztuje. I skłamałbym, mówiąc, że pomoc mi się nie przyda. Bo na pewno się przyda, a chciałbym iść do przodu, a nie stać w miejscu. Wiecie, lepsza jakość filmów, lepsze pająki, nowe regały, nowe tutoriale, nie wiem, testować kable, albo chociażby testować paczki niespodzianki od hodowców. Kto jaką paczkę robi, jakie gratisy się dostaje. No ale to są koszta. Także otwieram Patronite'a. Zgłoszenie już wysłałem. Teraz mam czekać 2 dni robocze, czyli podejrzewam, że już dzisiaj coś tam powinno przyjść, jakaś odpowiedź. Zobaczymy, ale o tym Was poinformuję niedługo. Mam nadzieję, że nie odbierzecie tego, jakbym na kasę leciał. <laughs> Zabrzmiałem, jakbym był blacharą. <laughs> Nie lecę na kasę, ej. He. <laughs> Dobra, bije mi na starość, o Jezu. Kryzys wieku średniego mam. <laughs> Jeszcze jedna taka szybciutka informacja. Trafiłem, słuchajcie, na kanał na YouTubie i nie wiem, ale gościu mnie tak zaraził pozytywną energią. No, ja byłem naprawdę w szoku. W ogóle jest sympatyczny gościu, no świr, wariat. Uwielbiam takie osoby. Pajunk Mirek. Wbijajcie na kanał, naprawdę bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się gościa ogląda. Dajcie mu subika, na pewno będzie szczęśliwy z tego powodu, jeśli dostanie parę subskrypcji więcej. Także wbijajcie, zobaczcie sobie kanał. Komu się spodoba, temu się spodoba. No dla mnie ekstra. Nic, bierzemy się za przeprowadzkę dziwnego stworzenia. Dobrze, że one butów nie noszą. Kurczę, z torbami byśmy poszli. <laughs> Weź teraz kup skarpetkę, kup buta, jak to tyle nóg ma. No. Jedyne co wam powiem, że naprawdę warto zobaczyć stworzenie z piekła rodem. Dla mnie to jest maszyna do zabijania. Ja jestem DJ Arachno, a to jest moja skolopendra. No to jedziemy z tym potworem. No powiem wam szczerze, że to są zwierzęta w naszej hodowli, których chyba boję się najbardziej. Dla mnie są to... O, tu siedzi. Dla mnie są to maszynki do zabijania. Serio, po prostu maszyny do zabijania. Ten gatunek jest to skolopendrę sobie kupiliśmy. Nie no, żartuję, umiem to powiedzieć. Dajcie mi chwilę. Ethmostigmus trigonopodus. Haha, trzeźwy jestem. Ty, ale to jest dobre. Czujesz taką akcję? Piłeś? Nie piłem. Piłeś? Nie piłem. To powiedz Ethmostigmus trigonopodus. No dobra, piłem. <laughs> To jest numer. Prawie jak Gibraltar. No, maszynka do zabijania. Oczywiście moja żona się postarała. O, tam, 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 tam. Zobacz, ta kolejne fajne terrarium. Tutaj oczywiście jest na płasko, dlatego że skolopendry sobie tam kopią, zwłaszcza ten gatunek, one lubią sobie przekopać. Jeśli mają dużą warstwę włókna kokosowego, to powiem Wam, robią dosyć pokaźne tunele. Tak, tutaj oczywiście skoczogonki sobie biegają, jako ekipa czyszcząca. No, widać je. Tak, to nie są roztocza. Także spokojnie. No i królik do skarmienia. Zobaczysz, pójdziesz do skolopendry. Ja Ci to obiecuję. Także co? Naszykowałem sobie pojemnik. Słuchajcie, ze skolopendrami jest taka akcja, że to nie jest pająk.
Ona się potrafi odwinąć, złapać i kąsać, a uwierzcie mi, ugryzienie skolopendry nie jest niczym przyjemnym. Także ja naszykowałem sobie tutaj pojemnik. W tym pojemniku otworzę sobie tą skolopendrę i sobie ona tutaj wyjdzie. No zobaczcie, ona jest jeszcze malutka, ale ten gatunek dorasta do 20 cm długości. Także to już nie jest w kij pierdział. Ona sobie tutaj wyjdzie. No, tak jak myślałem, ona od razu pójdzie. Zobaczcie. Ja. Hej, no kurczę, niesamowite są skolopendry. Ja pamiętam, że na Western Invert Show my kupiliśmy skolopendrę, ale niestety okazało się, że jest martwa, jak dotarliśmy już do domu. No, dlatego na tej giełdzie kupiliśmy sobie dwie. I to jest właśnie jedna z tych naszych sztuk. Ale ona teraz będzie po wieczku sobie, po rancie sobie chodziła. Co mogę powiedzieć o tym gatunku? No co, ukąszenia naprawdę zero przyjemności. Ich jad nie jest groźny dla człowieka, ale słuchajcie, to jest podobno niesamowity ból. Nie wiem, czy słyszeliście o mrówce postrzałowej. Z tego, co słyszałem, jad skolopendry jest o wiele bardziej bolesny niż mrówki postrzałowej. Mrówka postrzałowa nazywa się tak dlatego, że ból po jej ukąszeniu jest porównywany z bólem po postrzale z broni. Zobaczcie, jak ona zasuwa w ogóle. Ale numer. No maszyna. Maszyna do zabijania. Ja musiałem ją dotknąć. Ty, patrzcie, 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 co ona robi. Ty, ona mi z tego wyjdzie. Gdzie mamy wieczko od tego? Ale numer. Ja naszykuję sobie wieczko, bo to nie ma co ryzykować. Ja byłem pewien, że ona nie sięgnie, a tutaj jest, zobaczcie, taki tylko malutki roweczek i ona już się tymi swoimi pazurami potrafi zaczepić. Ale numer. Tak, no mówię, maszyna do zabijania. Wyobraźcie sobie, że na każdej parze odnóży znajdują się pazury. Skolopendra jest w stanie wspinać się nawet po silikonie w terrarium. Także każda skolopendra, pamiętajcie, to jest mistrz ucieczek. Więc musimy zabezpieczać każde terrarium. Ja to będę odwracał, jak ona biega, żeby było ją lepiej widać. Tą skolopendrę możemy w naturze spotkać w Afryce, ale w Afryce równikowej i południowej, z tego co dobrze pamiętam. Najlepsza temperatura dla tej skolopendry to 20-25 stopni w dzień i między 15 a 20 w nocy.
Także na dobrą sprawę taka skolopendra nie potrzebuje żadnego ogrzewania, bo takie ogrzewanie, przepraszam, taką temperaturę ma praktycznie każdy w domu. Także nie musimy się o to martwić. Z takich ciekawostek jeszcze mogę Wam powiedzieć, że ta skolopendra jest, to znaczy ta skolopendra, no akurat nie ta, ale ten gatunek skolopendry ma udokumentowane, słuchajcie, nurkowanie. No ja byłem w szoku, jak przeczytałem tą informację. Tak, one potrafią przez jakiś mały zbiornik przejść normalnie po dnie i nic im się nie stanie, nie umrą z braku tlenu ani nic. No, powiem Wam szczerze, że to jest dosyć ciekawa taka informacja. Poczekajcie, ja postawię to na środku. Zobaczymy, czy uda nam się ją przegonić. Patrz, ta ją. O ja dotknąłem ją, już jest opór. Ale numer, o ja. Przepraszam, że tak gubi ostrość, ale to wszystko przez właśnie ten pojemnik, w którym Wam pokazuję tą skolopendrę. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale spoko. Jeśli kiedyś uzbieramy na aparat, to na pewno jakoś się poprawi. Bo nie wiem, czy wiecie, tutaj gdzieś, o, gdzieś w tym miejscu, no są takie kropki, ja wiem o tych kropkach. No i powiem Wam, co to jest. Te kropki to jest najprawdopodobniej albo uszkodzona soczewka, albo po prostu brudna soczewka, co się wiąże z serwisem, a uwierzcie mi, że serwis Samsunga wcale nie jest tani. Także no niestety, na razie musicie mi wybaczyć te kropki i przyzwyczaić się do nich, bo innego wyjścia raczej nie ma. Ale zobaczcie, jak ona reaguje. Jedno dotknięcie i ona wpada w szał. Normalnie w szał wpada. Patrzcie, jak ona się zaczepia o tą krawędź. Ale numer. Dobra, ja myślę, że spróbujemy sobie ją tam przełożyć i może damy jej coś, ale kurczę, jak my ją tu wsadzimy, to ona od razu nam czmychnie, nie? <laughs> Może spróbujemy ją nakarmić w tym pojemniku. No dobra, to poczekajcie. Ja ją tu przymknę, zrobimy pauzę i weźmiemy sobie świerszcza. O. Dobra, mam świerszcza. Troszkę go uszkodzę i spróbujemy go dać skolopendrze. No fajnie by było, jakby zjadła. Patrzcie, złapała go. Ale numer. Patrzcie, co ona z nim robi. Ja, ona go ciągnie w ogóle po tym. No szkoda, że nie możemy w takim momencie makro zrobić. Bo to jest chyba maks, co nasz telefon może osiągnąć. Ale zobaczcie, ile to ma siły. No szok. Ja bym nie chciał, żeby mi się tak wszczepiła w palca. To by dopiero było. Szok. Poczekajcie, może tak o. Nie, już gubi ostrość. Kurde no.
Ale widzicie, taki duży świerszcz i ona nie ma z nim żadnego problemu. Kompletnie żadnego problemu. Także pamiętajcie, na te zwierzaki trzeba uważać. To już nie jest w kij pierdział. Serio, wiem co mówię. <clears throat> Ostatnio widziałem, zresztą może wam podlinkuję, tutaj gdzieś w waszym prawym górnym rogu właśnie w tej chwili wyświetli się link do filmu Dark Dena z jego skolopendrą. No słuchajcie, no niesamowita sprawa, one naprawdę potrafią się i wspinać, i biegać. Także no, trzeba być ostrożnym. I ona, od razu wam mówię, ona nie będzie uciekała, ona od razu będzie kąsała. Spróbujemy ją przerzucić może tutaj do pojemnika razem z tym świerszczem. Wiem, że to będzie troszkę niehumanitarne. Ja sobie już tutaj naszykuję ten, o. No schodź. Ale patrzcie, jaka ona jest silna. No zeszła, dobra. I ona teraz będzie już się zajmowała świerszczem. Może w tym pojemniku będzie nam łatwiej złapać ostrość, słuchajcie. O! No jest, kurczę, czad, co? Musimy sobie załatwić jakiś kolorowy pojemnik, żeby nie gubiło ostrości przy skolopendrach. No teraz to wygląda zupełnie inaczej. Skolopendry też mają dwa pazury jadowe, znajdujące się właśnie tu gdzieś na przodzie. Ale jaka ona jest świetna. Nie no, ja jestem zachwycony. No nie powiecie mi, że to nie jest maszyna do zabijania. Jak dla mnie bomba. Dobra. Zostawiamy ją, słuchajcie, w tym pojemniku. Niech ona sobie skonsumuje pana kolegę świerszcza. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. No, postaram się kolejnym razem zrobić jeszcze jakieś lepsze zbliżenia skolopendry. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A teraz, co mogę wam powiedzieć, no? Mam nadzieję, że odbierzecie dobrze mojego Patronite'a i nie będziecie mnie za to krytykowali. Zresztą to nie jest nic zobowiązującego, nikomu nie mówię, żeby mi płacił pieniądze. Bo jak już powiedziałem, nie jestem materialistą. <laughs> Nie lecę na kasę. No i co? Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. A my, no co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej! Ty, ale jeszcze jedna opcja jest. Ja mogę w ogródku przecież szopę postawić.
Dla pająków?
<laughs> Nie no, dla nas.